Bardzo chciałabym wysłowić się na ten temat, czyli kopiowanie i podszywanie się za mnie.
Chciałabym <clears throat> też powiedzieć od czyli za kristi rbx Official.
Niestety, ale musiałam się wysłowić na ten temat, ponieważ jest bardzo dużo osób, które mnie kopiują na YouTubie i także na Robloxie. I większość osób myśli, że to ja. Więc zacznijmy od tego, że na Robloxie jest dużo osób, które kopiują mi na początku skina, a później już nick. I później udawają, że to ja. Tutaj macie szybkie dowody, które znalazłam na szybko właśnie. I uwierzcie mi, jest ich o wiele więcej, tylko znalazłam te pierwsze trzy w galerii, które robiłam zdjęcia na szybko. Dobra, teraz może przejdźmy do YouTube'a. Jest też bardzo, ale to bardzo dużo ludzi, którzy skopiowali mi nick identyczny, tylko że różnią się tam jedną literą czy dwoma.
Właśnie, słuchajcie.
No i yy, od razu te same profilowe. Jest to jedna taka osoba zaczęła hejtować drugą osobę z YouTube'a, wyzywając go, takiego jednego chłopaka od różnych obraźliwych słów. Zresztą sami zobaczcie. To jest jakaś wielka drama i ja nie rozumiem w ogóle po, w ogóle po co, bo ludzie nie patrzą na, te, na tego, na kanał, bo od razu myślą, że to ja. I teraz uwaga, zobaczcie, ona ma w ogóle inną nazwę niż ja, bo ona, to jest jej kanał i ona ma jedną subskrypcję dołączona trzy miesiące temu i ona ma nazwę kristi kropka rbx official, official, jakoś tak. I teraz zobaczcie na moją nazwę. Ja mam jedną L, ona ma dwie i ja mam official, a ona ma official. I naprawdę ludzie, nie chcę robić z tego żadnej dramy, tylko chciałam was uprzedzić, ponieważ jest bardzo dużo takich kopii i większość ludzi po prostu w to wierzy, więc nie przejmujcie się tym i patrzcie na kanał, bo to czasami to tak wkurza, to nie jest już śmieszne. To tyle, co chciałam powiedzieć. Bye!